Pochmurno, deszczowo i temperatura, która zupełnie nie przypomina lata. Tak niestety w wielu miejscach regionu będzie wyglądała niedziela. A do kiedy potrwa ta jesień w lecie? O tym już teraz Beata Gubernat, witam Państwa. Wcześniej jednak sprawdźmy jeszcze najbliższą noc. Mokro głównie na wschodzie i południu. Temperatura nie za wysoka, od ośmiu do dziewięciu, najwyżej dziesięciu stopni. Wiatr nadal bardzo słaby, stąd oprócz niskich chmur także i liczne zamglenia. Jutro na pewno warto cieplej się ubrać i mieć coś na wypadek deszczu, szczególnie na terenach górskich, bo właśnie tam padać będzie właściwie bezustannie, najmocniej i przez prawie cały dzień. Równie pochmurne niebo na wschodzie regionu i tu też popada, tyle że przelotnie, a najwięcej popołudniowych rozpogodzeń na zachodzie i północy regionu, choć i tu niewielki deszcz będzie możliwy. Poza tym chłodno, wręcz zimno. W Bieszczadach i na Pogórzu temperatura z trudem osiągnie zaledwie czternaście czy piętnaście stopni. Niewiele więcej na nizinach, w innych miejscach regionu, większych rozpogodzeń do siedemnastu, najwyżej osiemnastu stopni. Całe szczęście ten wiatr, który wieje z północy, będzie wiał co najwyżej z umiarkowaną siłą. A jak długo będzie trwać ta kapryśna aura? Z dzisiejszych prognoz wynika, że przynajmniej do wtorku słońce będzie często chować się za chmurami i od czasu do czasu popada. Większą poprawę widać dopiero w połowie tygodnia. Życzę miłego wieczoru. Do zobaczenia.